Porsche znowu tracą oczy. Wyciekły zdjęcia nowego B M W serii pięć w odmianie Touring, a Amerykanie zbudowali Hummera z silnikiem z Challengera Hellcata. To tematy, które między innymi pojawią się w dzisiejszym odcinku Motonewsa, także moi drodzy, jest mi niezmiernie miło, że tutaj jesteście, no i zapraszam was bardzo serdecznie na zbiór najważniejszych informacji ze świata motoryzacji.
Ej, tego nie ruszamy. Dobra, dobra.
Zapewnij swojemu samochodowi ochronę na rejonie. Kup ramki do rejestracji na w w w kropka itwear kropka p l. No także zapraszam Was na w w w kropka itwear kropka p l po ramki do rejestracji, które naprawdę są kozackie jakościowo. A Motonewsa zaczynamy od dość gorącej premiery, o której już wspominałem Wam w zeszłym Motonewsie, czyli od premiery nowego Porsche Macana. Najistotniejsze, co ma miejsce, to fakt, że ten S U V, dotychczasowy bestseller marki Porsche, od teraz będzie dostępny wyłącznie w wersji elektrycznej. Zaczniemy sobie od tego, co najlepsze, czyli od wnętrza tego samochodu, które moim zdaniem w dobry sposób nie zostało przekombinowane. I to mimo tego, że producenci samochodów bardzo często wprowadzając na rynek jakiś nowy, zwłaszcza elektryczny model, na siłę chcą pokazać, jak bardzo nowoczesne, futurystyczne i innowacyjne jest ich auto również we wnętrzu. Tutaj zmiany są subtelne. Zrobiło się ciut nowocześniej niż w poprzedniku, ale nadal pozostała nam pewna analogowość. Tutaj muszę przyznać, że patrząc na układ i stylistykę wnętrza, Porsche mi zaimponowało, bo byłem niemal pewien, że na którymś etapie projektowania go przegnął, mówiąc wprost, pałę. Okazało się, że nie, natomiast miejsce, gdzie Porsche mi nie zaimponowało, to wygląd zewnętrzny. Zmiany względem poprzednika nie są radykalne. Bryła w dużej mierze pozostała ta sama, jedynie tylna szyba została nieco mocniej nachylona, sprawiając, że teraz trochę nie wiadomo, czy nowy Macan to po prostu S U V, czy może jednak S U V coupé. No i kształt kloszy z tyłu oraz sposób ich umiejscowienia dają mi pewne skojarzenia z Hyundaiem Ioniqiem pięć. Czy to dobrze? No, na tym etapie oglądania tego samochodu, czyli wyłącznie na zdjęciach, szczerze powiedziawszy, nie jestem do końca przekonany. Z przodu natomiast kształt reflektorów bardzo mocno zajeżdża mi Renault pięć, którego wersja produkcyjna ma zostać zaprezentowana w dalszej części tego roku. Jest jeszcze jeden dziwny zabieg stylistyczny. Zwróćcie uwagę na to, jak wkomponowane są przednie reflektory i jakie dwa garby na masce idą za nimi. No, wygląda to co najmniej oryginalnie, mówiąc dosyć dyplomatycznie, natomiast jak chodzi o porównanie, to przychodzi mi do głowy jedno dosyć brutalne porównanie, a mianowicie był kiedyś taki samochód jak Citroën Ami sześć, który również posiadał takie przedziwne wgłębienie w masce.
Topowy Macan Turbo będzie miał sześćset trzydzieści dziewięć koni mechanicznych i aż tysiąc sto trzydzieści niutonometrów. Dzięki temu też sprint do setki zajmie mu zaledwie trzy i trzy dziesiąte sekundy. Porsche również zapewnia, że zasięg elektrycznego Macana, niezależnie od jego wersji, będzie co najmniej oscylował w okolicach pięciuset kilometrów, co jest dosyć odważną deklaracją, no ale z drugiej strony wiemy też, że te deklaracje zasięgu samochodów elektrycznych od producentów można sobie generalnie włożyć pomiędzy bajki. Czy elektryczny Macan będzie tak samo dużym sukcesem na rynku jak jego poprzednik? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Mi osobiście wydawało się, że krok w stronę elektryfikacji tego najlepiej sprzedającego się suwa marki Porsche będzie krokiem nieco zbyt odważnym i w dłuższej perspektywie czasu po prostu mówiąc nieopłacalnym. Natomiast w międzyczasie pojawiła się pewna statystyka mówiąca o tym, jakie samochody w Europie najlepiej sprzedawały się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Topową piątkę otwiera Peugeot dwieście osiem. Na czwartym miejscu mamy Renault Clio, na trzecim Volkswagena T-Roca, na drugim Dacia Sandero, a na pierwszym, no nie wpadlibyście na to, ale uwaga, Tesla Model Y. Czyżby Teslowy trend z U S A wkraczał do Europy? Nie wiem, ale mam nadzieję, że nie. Abstrahując od tego jednak, Tesla Y jest naprawdę niezłym użytkowo samochodem jak na elektryka. Do tego wszystkiego jest dobrze wyposażona, nie wygląda jak gówno i kosztuje sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Cena jest bardzo atrakcyjna, jest bardzo atrakcyjna jak na dobrze wyposażonego spalinowego suwa, a jak na dobrze wyposażonego elektrycznego suwa to jest wręcz turbo atrakcyjna. Także no wygląda na to, że w tym przypadku po prostu cena czyni cuda, natomiast elektryczny Porsche Macan z pewnością nie będzie aż tak tani, więc tym bardziej jestem ciekaw jego wyników sprzedażowych na rynku. Jeden z największych dealerów samochodów używanych w Polsce, czyli firma Autocentrum A A A A Auto. A A A Auto otrzymała karę od Urzędu Ochrony Konkurencji i Klientów w wysokości siedemdziesięciu dwóch milionów złotych. A A A Auto usłyszało tak naprawdę dwa zarzuty. Pierwszy z nich dotyczy doliczania ukrytej opłaty osobom kupujących u tej firmy samochód używany. Mowa tu konkretnie o braku informacji na temat opłaty za dodatkową obsługę klienta w wysokości tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych, która do ceny każdego samochodu była doliczana. Do tego okazuje się, że firma nie informowała klienta o tym, że w cenę każdego sprzedawanego przez nich samochodu wliczony jest pewien produkt ubezpieczeniowy mający stanowić swego rodzaju gwarancję. Teoretycznie A A A Auto zawsze udzielało rabatu w wysokości właśnie tej składki ubezpieczeniowej na każdy samochód, niemniej jednak no, klient tak czy siak wychodziło na to, że był zobowiązany, by tą składkę uiścić. I w ten właśnie sposób wartość fakturowa samochodu po prostu była zaniżana.
Co więcej, nawet jeżeli klient zdecydował się na rezygnację z tego ubezpieczenia, to składka za ubezpieczenie nie wracała do niego, a wracała do firmy Autocentrum A A A Auto. A jakby tego wszystkiego było mało, podobno klienci byli zobowiązani podczas zakupu samochodu do złożenia oświadczenia, że dokładnie zapoznali się oni z stanem technicznym sprzedawanego pojazdu. Nawet jeżeli jazda próbna się nie odbyła i nawet jeżeli taki klient specjalistycznej wiedzy w tym zakresie nie posiadał. I to był sposób A A A Auto na to, by nie ponosić ewentualnej odpowiedzialności za wszelkie wady sprzedawanych przez nich samochodów. Także no, przyznajcie, że afera jest naprawdę gruba, tym bardziej, że chyba absolutnie każdy słyszał o tej sieci dealerskiej samochodów używanych. Wyrok uokiku dotyczący kary na ten moment jeszcze nie jest prawomocny, a A A A Auto zapowiada, że od niego będzie się odwoływać. Na ten moment wiemy już, jak wygląda nowe B M W serii pięć w nadwoziu sedan. Cały świat motoryzacji jednak czeka przede wszystkim na odmianę Touring, a to dlatego, że B M W zapowiedziało, że na bazie kombiaka swojej serii pięć stworzy odmianę M pięć Touring, tak jak to już zresztą zrobili z nową M trzy. Piątka w Touringu do tej pory widziana była jedynie w kamuflażu, a jej oficjalne odsłonięcie miało mieć miejsce wiosną tego roku. Natomiast ktoś odpowiedzialny za zdjęcia studyjne tego samochodu, które oczywiście realizowane były odpowiednio przed premierą, postanowił się nimi podzielić w sieci. No i trzeba przyznać, że B M W poradziło sobie z projektowaniem takiej bryły samochodu całkiem nieźle. Auto wygląda naprawdę schludnie i nie jest toporne. Także kto wie, być może B M W uda się odrodzić na rynku trend samochodów w nadwoziu kombi, które oczywiście od pewnego czasu są sukcesywnie wypierane przez suwy. Nie wiem, czy w ogóle kojarzycie, ale jakiś czas temu panowała plaga kradzieży przednich lamp z Porsche Panamera oraz modeli Cayenne, w których okazywało się, że wyciągnięcie reflektorów trwać może dosłownie jakieś piętnaście sekund. Niemiecki producent podszedł nad wyraz optymistycznie i ufnie do tematu projektowania zaczepów oraz zabezpieczeń przednich reflektorów, co z kolei umożliwiło kradzież tych wartych nawet jakieś kilkanaście tysięcy złotych lamp w dosłownie te kilkanaście sekund. Ostatnio sieć obiegły zdjęcia z Düsseldorfu przedstawiające Porsche Taycana, w którym ktoś w bardzo rzeźniczy sposób postanowił wymontować reflektory. Wychodzi więc na to, że reflektory do Porszaków w dalszym ciągu są w cenie i mówimy tutaj o wartościach nawet jakichś piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych za parę, oczywiście lamp w stanie używanym. I mimo że Porsche w modelu Taycan już wyciągnęło lekcję i uniemożliwiło łatwy, prosty i szybki demontaż przednich reflektorów, to w dalszym ciągu, jak zresztą bardzo dobrze widać, są osoby na nie chętne. Kurczę, w ogóle wyobraźcie sobie taką sytuację, że schodzicie sobie normalnie rano na pewniaka do swojego samochodu, żeby pojechać nim sobie do pracy i zastajecie taki widok.
What the fuck is this piece of shit?
Kradzież reflektorów to jedno, ale zrobienie czegoś takiego, takiej rzeźni z przednimi błotnikami, to jest jakaś abstrakcja. W ogóle powiem wam, że jakiś czas temu, gdy w Polsce jeszcze za oknem panowała prawdziwa zima, jadąc samochodem razem z moim kolegą, zresztą serdecznie pozdrawiam Pawełku, zastanawialiśmy się nad tym, czy zdarzyło się komuś w historii, by wylecieć na czołówkę z pługiem. No i powiem wam, że długo po tej rozmowie nie musiałem się już zastanawiać. A to dlatego, że w Stanach doszło do dość spektakularnego wypadku, w którym kierowca Subaru W R X wyleciał wprost na nadjeżdżający pług, który to jego samochód zasadniczo rzecz biorąc przepołowił. Także moi drodzy, po takim nagraniu i po takich zdjęciach myślę, że wniosek jest jeden, a mianowicie nie ma co ryzykować w zimie i wyprzedzać na trzeciego, bo jeżeli by się zdarzyło tak, że spotkalibyście się z pługiem, no to skutki mogą być dosyć opłakane. Aczkolwiek w przypadku tego wypadku w Stanach Zjednoczonych jakimś cudem nikomu w Subaru nic poważnego się nie stało. A w temacie odśnieżania w ogóle, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad poinformowała nas niedawno o tym, ile budżet państwa kosztowało odśnieżanie dróg do połowy stycznia. W utrzymanie osiem i pół tysiąca kilometrów dróg krajowych w Polsce zaangażowane jest dwa tysiące osiemset pojazdów. Cały sprzęt jest w gotowości od piętnastego października, choć po raz pierwszy jakiekolwiek solarki wyjechały na drogi siedemnastego listopada. Jak dotychczas drogowcy zużyli trzydzieści tysięcy ton soli drogowej, a całe to przedsięwzięcie na ten moment budżet państwa uszczupliło o dwieście milionów złotych. Czy to dużo, czy to mało? No, za taką kwotę można by kupić przykładowo dwieście domów pod Krakowem, czterysta kawalerek w Krakowie, trzynaście tysięcy sztuk B M W E czterdzieści sześć albo trzydzieści siedem tysięcy iPhone'ów piętnaście Pro. No, także cóż, może i nie jest tanio, ale przynajmniej nie jest również za dobrze. Hummer H jeden, bądź też Humvee. W świecie militarnych samochodów to wręcz legenda. Myślę, że każdy zna ten samochód w Polsce, nie wspominając nawet o tym, jak popularny jest on w Stanach Zjednoczonych. Pewna amerykańska firma przerabiająca auta postanowiła jednak swojego Humvee'ego przerobić tak, jak jeszcze nie przerobił go nikt inny. Pod maską wylądował ponad siedmiusetkonny doładowany kompresorem silnik V osiem z Challengera Hellcata. Auto zostało obniżone, zamiast czterech kół dostało sześć i każde z nich jest napędzane. Do tego wleciał bardzo agresywny zderzak z przodu, gigantyczny dyfuzor oraz spoiler, który autentycznie pochodzi z samolotu. Wnętrze również zostało przerobione, choć raczej nie nazwałbym go luksusowym, a bardziej ascetycznym, choć pasuje to, myślę, że do całej koncepcji pojazdu. Jeżeli auto Wam się spodobało, to dobra informacja, myślę, że raczej skierowana do osób dosyć zamożnych, ponieważ już niedługo ten samochód będzie można wylicytować za pośrednictwem domu aukcyjnego Barrett Jackson. I to tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o rameczkach na w w w kropka itwear kropka p l. Trzymajcie się, do zobaczenia.